Cześć, ja jestem Brudny i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejna część testowania słodyczy z Hiszpanii. Zostawcie suba, łapkę w górę, a dzisiaj kontencik, będzie dłuższy film. Lecimy do pierwszego produktu. Mamy pierwszą rzecz, czyli Doritos Chili. Pachną spoko. Zobaczymy ich smak. W ogóle nie są ostre, jakby. Myślałem, że będą ostrzejsze. Smakują trochę jak te Sweet Chili z Polski, ale inaczej. Pod koniec troszeczkę pali, ale nie jest źle. Polecam kupić sobie Doritos Chili. Może być takie 6 na 10. Mamy tutaj Pringles Cheese Onion. Zobaczmy, czy są spoko, czy nadają się do wiadomo czego. Są spoko. Czuć cebulkę. Sera jakoś mocno nie czuć, ale są spoko. Tak szczerze to oceniam 5 na 10, bo nie smakują jakoś super inaczej jak te zwykłe Pringlesy. Zwykła cebulka. Soczek Capri Sun. Jestem bardzo fanem, bo to jest Orange Peach. Jestem bardzo wielkim fanem brzoskwini, więc zobaczymy, czy to jest spoko, czy nie. Jeszcze chciałbym dodać, że wszystkie te produkty były kupione w takim zwykłym supermarkecie, więc możecie je tam znaleźć. Uwaga. No to jest petarda. Może dlatego, że jestem fanem brzoskwini, ale to jest bardzo dobre, więc naprawdę polecam. No jest spoko, może być lepsze, więc 9 na 10. Mamy takisy Cuento Vulcano. Zaraz przetestujemy tamtą drugą rzecz, ale tutaj, no, wyglądają tak, prezentują się tak, one są jakieś takie żółciutkie. No, są w sumie dobra. Fu. Le. Takie, nie wiem, jak to określić, jakieś 3 na 10 bym dał, więc no takie 3 na 10.
No to, bo to nas rzucili i co to jest? Aha, to są jakieś podróby tego. Podróby MMS-ów. Smakują jak to Smarties takie. Nic specjalnego, 4 na 10. No, z tej samej firmy takie, tylko to takie czekoladki. Podobno dobre, nie testowałem, trzeba otworzyć. A, bo to jest na tego, na taśmie. Jest, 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 mam, mam, mam. Otwieramy batoniczka. To mi się przyda potem. Uwaga. Najzwyklejszy batonik z Smarties w środku. Jest spoczko, więc 5 na 10, ale znowu nic specjalnego, więc... Mam tutaj dwa napoje. Napój Nestea i napój jakiś tam, to potem. Teraz zobaczymy Nestea, bo gdzieś zobaczyłem w sklepie, więc pomyślałem, że wezmę, bo nigdy nie piłem. Ciekawe, czy to jest w Polsce. No, zapomniałem wspomnieć, że to jest Nestea Mango i ananas chyba. Jest naprawdę spoko, czuć bardziej ananasa niż mango, ale jest bardzo spoko. 7,5 na 10. To odkładamy i teraz testujemy napój bar. Trochę cringe, ale dobra. To jest bar wiśniowy. Jest bardzo spoko. No i jest <clears throat> napój. No to jest taki wiśniowy napój. Naprawdę jest bardzo dobry. <clears throat> Bar mnie nie zawiódł. Jest to spoczko napój. Jest to 7 na 10. Było spoko. Mamy tutaj podróbę Reese's. Reese's, jak ktoś jadł Reese's, to pewnie wie, jak to smakuje. Ale to jest taki trochę Choco Cup ekipy, ale to nie Choco Cup ekipy, tylko taka podróba Reese's. Więc zobaczmy, jak to smakuje. To jest chyba masło orzechowe. Przepraszam za dźwięki w tle. No, masło orzechowe. Całkiem spoko.
Myślę na no 6 na 10. Niech będzie. Oreo polane białą czekoladą. Zawsze mi daj do nożyczki. Oreo, no jak widzicie, polane białą czekoladą. Testujemy. <clears throat> To jest dobre. Naprawdę polecam. Bardzo dobre. Nie wiem, czy jest w Polsce, ale jest bardzo dobre, więc no. To już jest koniec filmu. W iPhone'ie miejsca brak. Trzeciej części już nie zrobimy, ale myślę, że